Gdzie jesteśmy?
Zoo!
I zoo jest tutaj darmowe, jak się okazało.
Ale to jest ten sam vibe, który był w zoo na Bronxie, bo zoo jest darmowe, ale wystawy są płatne.
Tylko na Brooklynie, nie na Brooklynie, na Bronxie. Mhm. I kupiliśmy mapkę za 10 peso, czyli za 2 złote. Nie ma na tej mapce tu jesteś?
Kazali mi zostawić cigarettes i całe jedzenie, które miałam ze sobą, więc zamknęli tu pies.
Lobo Mexicano. Zamknęli psy i udają, że to wilki.
Dotykam?
Czekaj.
Dotykam?
Nie. Bliżej kaktusa. No, dotykasz teraz.
Ojej, jaka śliczna.
Hiena Cafe.
Ona wygląda jak owczarek niemiecki.
No, najładniejsza hiena, jaką widziałem.
No. Ona poluje na coś.
Nie widać na kamerze za bardzo.
Pająk, pa.
Sapiens Sagardo.
Pa, jaki pająk.
Tam są jeszcze.
Ej, ucieka. Siusiak mu wisi.
Wielbłądy. A dokładniej Camello Bactriano. A tu dromader.
Bello Dromadero. <laughs> Dalej będą małpy. Chodź, zobacz, zobaczysz swoich braci. Śmieszne.
Nie. Mądra małpa.
Simba. O Jezu, idzie do nas.
Cześć.
O jacie, ale ból. Ej, idzie sobie od nas jednak, nie szła do nas.
Jednak jej mandryl.
Ale ma dziwną pupę.
Safari.
Safari, patrz.
Safari.
O, będzie piła. Ojej, będzie piła. Nigdy nie widziałam pijącej zebry.
Ej, fajne. A w Safari San Diego? Ojej, nie posmakowała woda.
O!
Niedobra. Ojej, zakrztusiła się. Nigdy nie widziałem zakrztuszonej zebry. Biedno. Lew ryczy.
Ale zebra się krztusi.
Się spłoszyły nagle wszystkie zwierzęta. A już się zatrzymały.
Ale serio, były spłoszone.
Jakby się przestraszyły czegoś.
Jak coś jest zdenerwowane strasznie.
No. Guanako. Dwa guanako sobie tutaj siedzą.
Siedzą i jedzą.
Siedzą i jedzą.
Dzień dobry, chcieliśmy wam pokazać hipopotamusa. Tu.
Ta skała wystająca z wody to hipopotam.
Fajny. O! Rusza się.
A tu jest kolejny hipopotamo.
Ale już taki prawdziwy, tam był oszukany.
Biedne, są rozdzielone. Ojej, zniknął. W ogóle mega ładna jest roślinność w tym zoo. Naprawdę. To można przyjść dla samej flory tutaj i tak się cieszyć i jarać. Nawet było takie miejsce, gdzie były pokazane kaktusy i opisane, jak się nazywają.
Tak, ale po hiszpańsku nic nie rozumiemy. A mapa też jest po hiszpańsku, więc też nic nie rozumiemy.
Cactuso de Españolo. Tak, nie dali nam angielskiej mapy.
Ale... Bo ja na przykład mogę wam powiedzieć, co to jest tu przed nami. Możesz...
Ja ci nawet teraz powiem. Antilope sable.
Antilope sable, tak.
A tu będą kanguro rojo i kanguro gris.
Albo nic nie będzie.
Albo nic nie będzie. Nie będzie niczego. Oszustwo.
Nie ma kangurów. A akurat kangury to chciałam zobaczyć.
No kanguro rojo. No i mamy kolejne antylopy. Pełno jest tutaj antylop.
Dobra, to już jest przesada.
Zoo składające się głównie z antylop. Nie, Bisonte americano.
A ja widziałam je na żywo, serio, serio, serio. Mhm.
A może nawet kiedyś uda nam się skręcić film z Yellowstone. Jak będzie chwila czasu, to wam wrzucimy. To jest pingwinki.
Czy echo to międzynarodowe słowo?
Tak.
Ej, fajne, są te. Koto jeleń, nie. Kanguro jeleń, nie.
Zajęca jeleń.
Ej, kurde, jak po polsku się nazywa ten zwierz? To nie koto jeleń, co to jest? No, proszę mi powiedzieć. O, jaka ładna roślinność.
O, wiewiórka. Patrzcie, jaka duża klatka na orła. W sensie wiadomo, że dla orła to i tak zawsze będzie za mała, ale nigdy aż tak dużej nie widziałem w żadnym zoo.
No. Ej, w ogóle mega zabawne jest to, że te wszystkie dźwięki, które teraz słychać, to są ptaki, które tak osy tutaj przyleciały po prostu z miasta. To nie są ptaki w klatkach, to są wolne ptaki po prostu, które siedzą sobie na drzewach. Mega głośne i mega egzotyczne.
Cześć, Foczko. Popisuje się.
Cześć. Jest jedna. Jezu, jakie one są słodkie, Antek.
Jak Melusia.
No. Mela to taka naziemna foka. O, bardzo, złapała swój ogon prawie. Nie.
No musi powietrza nabrać. A, to biała foka. O, ludzie, cześć. Pierwsi dzisiaj jakiś widzę. O, nudni.
Cześć, mały.
Obchodzi Halloween.
Gepard obchodzi Halloween.
O.
Dobra.
On chyba jest taki duży po prostu, a nie gruby jednak. Ale się wierci.
Osso pardo. Ale niedźwiadki akurat najfajniejsze to były chyba we Wrocławiu w zoo.
Niedźwiedź ma owsiki.
Ewidentnie tak.
To się kręci.
Się kręci w kółko.
Tak.
Wilk tu przechodzi przed nami.
What the fuck? O Jezu. Strasznie dziwnie.
To wilk czy lis?
Ej, kolejne zwierzę, którego nigdy w życiu nie widziałam, w ogóle nie wiedziałam o jego istnieniu.
Wilkolis. Albo Lobo de Crin.
Lobo de Crin.
Papiti. A to przebrani ludzie? Tu papiti. Tigre de Bengalia. Tygrys bengalski. Tygrys bengalski.
Ale biały, przed nami.
A nie każdy tygrys bengalski jest biały? Znaczy ja nie wiem.
A jest? Ja też nie wiem.
Nie, nie wiem. Niezły Marek. Nawet jak tak lekko tylko buzię otworzy, nie?
Tak.
Taki basek cię.
W ogóle przy tych porożastych zwierzętach, przy klatkach wszędzie są właśnie poroża ich prawdziwe, żeby sobie porównać, jak one wyglądają. To też jest mega fajne.
A co robi ten Venado?
Pika! Ale opowiedz go swoim kolegom.
W tym zoo są prawdziwe pandy. A, czy jedna prawdziwa panda? Nigdy nie widziałem takiej prawdziwej pandy. Zawsze tylko są te oszukane, no, pomarańczowe. No to takie, wiesz, te małe.
O, to nawet nie są pandy.
To są pandy.
No dobra, ale...
Oni tak oszukują, że o, panda, tak naprawdę idziesz i tam jest to pomarańczowa panda. A tutaj jest taka prawdziwa, tylko że akurat śpi i nawet chyba nie uda wam się pokazać, no bo to przez szybę ciężko będzie na kamerze uwietrznić.
Równie dobrze może to być kupa futra.
Uwiecznić.
I mogą nas oszukiwać. A mamy szansę zobaczyć pandę na żywe oczy.
No i widzimy tylko śpiącą, leżącą daleko. Musicie uwierzyć, że ona jest tam. To jest taka kupa futra.
Nawet jest tutaj na mapie panda giganta. Jest, ona jest, naprawdę. Ale jej nie ma.
I zobaczcie, były trzy pandy.
Ale dwie już umarły. Xihua i Xuan Xuan, a została Xing Xing. Może zawołają po imieniu Xing Xing.
Ksing, ksing. Okej.
Stąd widać trochę lepiej.
Nie, ale...
Jej pysk. Zobaczcie, są takie same automaty, jak były wszędzie w Stanach i w Niemczech też, że wsadzasz 10 peso i 1 peso. Siup. I teraz to jedno peso zostanie o Jezu, <laughs> zmielone. Peso się ciężej gniecie niż centy albo eurocenty. Zobaczcie, tutaj została pozostałość po jedno peso, a tu mamy ładnie wybitego wilka.
Ładne. Fajne. Mega pamiątka to jest w ogóle.
Tak, ja sobie kolekcjonuję takie, jak się da. Jaguar Negro leży tam.
Łapki są.
Duże łapki.
Nie?
Groźne.
Ale ładne.
Śpi wilczak.
Śpioszek. A nie, to tak nie zobaczysz. Nie, no ona jestem zafascynowana czymś.
No tu śpiąca.
A to jest mega słodziak.
Śpiąca słodka hiena. Hiena moteada.
Nic nie rozumiem. <laughs> Słoneczko znalazłeś z ziemią.
Lemury.
Tak o. Ej. Jakbyś miał wybrać swój spirit animal z tego zoo?
Ojej. To nie, to wilk.
Wilk?
Lubię wilki. A twój, Klaudia, jaki to byłby spirit animal?
O, mój spirit animal to chyba foka.
O, jaka była słodka.
Foka, no, foka, bo to atencjuszka mała.
Dobra, sprawa wygląda tak.
Jakie fajne chrupki.
Wyszliśmy z zoo. I jak wyjdziecie z zoo, to będziecie mieli takie straganiki, które już wam pokazuję. O, dużo takich straganików. I tutaj kupicie tańsze pamiątki, jeżeli chodzi o jakieś magnesy, więc nie musicie kupować w tym zoo w miejscu na suweniry, tylko możecie wyjść i kupić tutaj.
I lepsze.
No, ale generalnie podsumowanie zoo, Klaudia.
A, dla mnie to jest, no dobra, no rzeczywiście drugie najlepsze zoo, jakie widzieliśmy w życiu. Pierwsze najlepsze zoo było w San Diego.
Zdecydowanie.
No, ale to naprawdę super, kurde, mega intuicyjne.
Po pierwsze, darmowe.
O, no.
Masz jedną drogę, którą po prostu idziesz przez całe zoo i się nie musisz zastanawiać, gdzie skręcić, żeby zobaczyć wszystkie zwierzęta. Dużo zwierząt fajnych. Zwierzęta miały duże wybiegi też.
Były zwierzęta, których nawet nie wiedzieliśmy o ich istnieniu. To było crazy.
Tak. Więc dużo, dużo naprawdę fajnych zwierząt. Intuicyjnie, tanio, bo darmowo. Z płatnymi wystawami, na których nie byliśmy, bo akurat jakoś nas specjalnie nie interesowały te płatne. Najciekawsze zwierzęta IMO były i tak właśnie w tej wersji podstawowej.
No, bardzo polecamy, naprawdę. Jak będziecie w Mexico City, no to totalnie trzeba iść do zoo.
Tak, jest nasza polecajka.
Dajemy okejkę.